Cześć, siemano, ja jestem Adi, dzisiaj zagramy sobie od starego do nowego. Odcinek piętnasty, odcinek nagrywany pod rząd. I no, jak widać dwadzieścia cztery przecinek trzysta pięćdziesiąt dziewięć pieniążków mam, więc trochę się zarobiło z tej słomy. I w dzisiejszym odcinku kupuję, jak to się nazywa, wapno i będę je rozsiewać, więc kupię, nie wiem, cztery takie o worki i wypożyczę sobie jedną rzecz. W różnych jest takie o coś. O, ciekawe. I wypożyczę sobie na dzisiejszy odcinek. I gdzie to mi się ustawiło? Dobra. W sumie będzie możliwe, że łatwo mi to ładować, ale nie jestem pewien, bo pierwszy raz z takim czymś będę się bawił. Jak będzie mi z, z, o mój Boże, szło źle, czy coś takiego. O, to jojoj. A dobra, to już ogarnąłem to. A. No spoko. Zaraz, ole, to się rozciąga. Zetor się nie ugnie chyba. Podnieś się, podniósł lekko. Jestem ciekawy, czy to wejdzie tu na przyczepę. I ogólnie burtę sobie zdjąłem. Ta, ale nie wiem, jak to ułożyć, żeby ładnie było na przyczepie. Więc sobie tak sobie będę to układał tak jeden po drugim. Chyba cztery się zmieszczą.
I no, taka nietypowa akcja, bo nie wiedziałem, że mam tego moda wgranego. I robię to wszystko na spontanie, <laughs> tak spontanicznie. I co tu powiedzieć dalej? Trochę dziwnie mi się takim czymś ładuje. Wolałbym tura, ale na razie jak tura nie mam, czy coś takiego. Na początek takie, nie wiem, nazwać to głównym. Takie coś mi się sprzyda. Wiem, rzuciłem to, ale no... Ciężko mi się steruje do tyłu, że... O mój Boże! Teraz sobie zobaczyłem, że mój Zetor cierpi. No, do, dosyć normalnie fajnie mi się tym ładuje. Na mysz, myszką, a, ale Zetor się podniósł. Jestem ciekawy, czy on z tym dojedzie do domu. I pyk. Trochę to robię nieumiejętnie, ale no wybaczcie, ja się dopiero uczę z takim czymś pracować. O. I do góry. Myszka mi przestaje działać. I przez chwilę nie widzę tego Big Backa, więc... I ogólnie zostało mi dwa tysiące, raczej dwadzieścia dwa tysiące. Dobra, a to można jakoś przypiąć pasami? O. Każdy teraz po kolei będzie przypinany. Tylko zetorem sobie odjadę. I nie wiem, jak to zabrać wszystko razem. I nie wiem, czemu kliknąłem E zamiast R. Też też dziwne. I może podepnę to do Zetora, bo zaczep mamy... Nie mamy zaczepu? Dobra, cicho. Zrobię to trochę nieumiejętnie. A nie, to ma zaczep. To już co innego.
No. To ja biorę te big bagi i jak widać było chwilę załadunku, jakiś Stefan mi się wpierdolił pod koła. I ja sobie na spokojnie dojadę do, na farmę z tym. I się widzimy za sekundę. Dla was sekundę, dla mnie, nie wiem, minuta, dwie jazdy, także no. Cięcie. <laughs> Dobra, ogólnie to ja już dojeżdżam sobie do pola. Bo rozsieję sobie to najpierw na tym polu. dwadzieścia, czterdzieści osiem. Tak. czterdzieści osiem. Dobra. To zepniemy jedno. Nie wiem w sumie jak to będzie. Nie, będę musiał wyżej, wyżej to wziąć. Ach. Bugi L S A. No. I sobie teraz poczekam chwilę. Opuszczę to na dół, żeby... Serio? Nie ma hamulców? Dziwne. Ja poczekam. Poczekam za to, bo my lecimy po drugi sprzęt. Po Ursusa trzysta trzydzieści. <laughs> Nie wiem jak to słychać. O, save'owa, save. Pojadę sobie tyłem gospodarki. I rozsieję sobie wapno. Jak widać dwie, dwa tysiące litrów na hektar będzie. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Najpierw zobaczę sobie. I tak będę na pełnej jeździł. I dobra, w ogóle te opony będę musiał jakoś wziąć, bo ich nie używam. Nie mam kopca. Dobra. Albo sobie zostawię czapkę odpalonego. Yy, włączymy sobie No. I sypie się nam wapno ładnie, pięknie. Eee, tak, i tylko wcho- o mój Boże. Wchodzi jedna tona. Więc no trochę bida, ale to się ogarnie. Wow, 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 wow. No, jedna tona dla ciapka to trochę dużo. <laughs> Teraz sobie tak przypomniałem. Mogłem wziąć coś innego. Tak. Chwila zabawy będzie z tym. On niestety ma taki zryw dziwny. O mój Boże, jak to rozsypuje. Ale dobra, nieważne. Możliwe, że mi starczy jeden na te całe pole. To będę się śmiał. No. Ciapek staje dęba normalnie. Dobra, dobra. <coughs> O kurde, kaszel. W sumie ciekawie się nim rozwozi ten. On dość szybko idzie. Pięknie to wygląda normalnie. Tylko, no właśnie, muszę kupić myjkę, bo ten ciapek się ujebał cały i tak, i tak dalej. Na razie na szczęście mamy mało pól. I dzięki temu, że mamy mało pól, Małe pola. Ja już mogę sobie pozwolić na jechanie szybciej. Dzięki temu, że mamy małe pola, to mogę sobie więcej pól rozsiać. A że to tak szybko idzie, to jest plus. Tylko że... No właśnie, ciapek. Ciapek staje dęba. Ale że to, yy, jak staje dęba przy tym, to nie wiem, jakby on podniósł tego Big Backa. Więc nie będę rozszczepy, yy, wiecie, rozszczepywał mm, tego wynośnika i tego, i rozsiewacza. I chyba kupiłem już na więcej lat yy, tych Big Bagów. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Aaaa. On ma przedni napęd. Więcej mocy musi użyć. To trochę niebezpieczne jechać tak ten tak traktorem, ale to kita z tym. No to się dzisiaj pobawimy. Będę musiał jakiegoś dużego traktora kupić. Widzę, że no, ciapek sobie dać radę da radę, ale widzę, że ciężko będzie. Obciążniki będzie trzeba mu kupić. Ja ogólnie będę musiał na następny odcinek już z kultywatorem tu wjechać. Więc będzie ciekawie. Nie wiem, czy to, czy tamto zrobię na odcinku pole kultywatorem. Dobra, już nie wyłączam, tylko jadę, jadę. Bo wiem, czym to może grozić. Wiem, trochę wysypuję na ten. I chyba kupiłem idealną ilość. Coś tak myślę, bo te pole kilka hektarów ma. Dam mu trochę w palnik, żeby jechał szybciej. piętnaście może być. Bo jakbym jechał na całym, no w sumie I zaraz będzie nic. No właśnie, i trzeba tam jechać aż. Sobie chyba tym zetorem przyjadę tu. No, trochę tu dać dałem dawki. Tam na całe pole nie doszło, ca-, nie poszedł cały ten rozsiewacz, a tu <laughs> poszedł cały. I teraz zapełnię sobie ten. Zapełnię sobie rozsiewacz i chyba przyspieszę czas, bo nie, nie wiem, nie wiem jak to odcinek by długo trwał z wapnowania. I trochę nie mam co gadać. Więc no. Trochę lipa. Więc wiecie co? Ja przyspieszam czas. Do zobaczenia po drugiej stronie księżyca. <laughs> Nie no, żartuję. Po tej, yy, po przyspieszeniu.
Dobra, już dochodzę do Zetora. <laughs> Jak widać było, rozsiałem. Rozsiałem ten, te wapno. Było dosyć ciekawie. No w lesie Ursus do góry poszedł. Myślałem, że da radę. No w sumie się nie dziwię, bo w prawdziwym życiu to mm, u mnie sześćdziesiątka. Taki rozsiewacz kiedyś targała. To było bardzo ciekawie. Też szła do góry. Na górkach oczywiście. Ale to tylko na górkach. A ciapek to wiecie, letki przód. To tam te dwieście kilo może ma. I dobra, ja sobie tak pojadę, roz, rozładuję poza odcinkiem yy, te wapno. I zamknę drzwi, bo co jest? A, drzwi. A, te się otworzyły. Super. Dobra, sobie wjadę już tędy, bo nie mam innej drogi ucieczki. Jedzie, o wiedzie. No i co? Jestem ciekawy, czy jakieś pole wymaga... Mm, dobra, dobra. Wymaga zaorania. Nie, mm, więc nie będzie trzeba orać. Ale ja zrobię taką jedną akcję. Oroko, orkę. Jestem ciekawy, gdzie ja włożę te wilbagi. One się bardzo przydadzą. Ale no cóż, później będę kminił. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.